Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Żuber. W dzisiejszym odcinku Farminga Simulator 17 będziemy kupowali świnki. Myślę, że z 15 sztuk na początek wystarczy. Nie kupowałem sobie tej przyczepy. Po pierwsze, pieniędzy nie miałem, po drugie, myślę, że na początek nie ma takiej potrzeby. No to co? W pierwszej kolejności co zrobimy? Słomę? Może w pierwszej kolejności zawieziemy jedzonko. Tutaj już ustawiłem pracownika, który będzie orał w tym czasie, kiedy my będziemy zajmować się świnkami. Tutaj myślę, że sobie poradzi. Już tutaj sobie nasypałem kukurydzy. Nie wiem, czy dwie przyczepy kukurydzy to nie będzie zbyt dużo. Na 15 świnek, ale się za chwilkę przekonamy, tak? Już kombajny pochowane, już jest po żniwach. Będziemy robić prace pożniwne, obrządki w najbliższych odcinkach, także zostawcie łapkę, suba, jeżeli chcecie częściej odcinki z farminga. Trochę przecinamy, ale to nic. Lecimy. O, tutaj sobie skręcimy. I co? Spróbujemy wykiprować prosto do koryta. U! Aż tak? To aż tak? W takim razie będzie trzeba coś zbudować, jakąś wiatkę. Myślałem nad tą. Jak obrócić to? Jak się obraca? W ten sposób. O. Wolałbym to w tym miejscu, tak? Ale jak to obrócić?
O! Jakby ktoś się pytał o ejku. O, myślę, że w ten sposób będzie idealnie. No! Zrobiłem w ten sposób, że... A, dlaczego ta? A, tu drzewa wystają, ale poza odcinkiem sobie wytnę, nie? Dlaczego ta? Bo ma 4 przedziały. I nam będą potrzebne 4 sztuki tego. Wszystkiego sobie wysypiemy. O kurde. Przyciski mi się mylą. Jest wcześnie rano, ja jeszcze kawy nie wypiłem i w ogóle. Czekajcie. Kierunek zrzutu. Lewa. Już pusta? Pusta. Kierunek zrzutu. Lewa. Dobra. Stoi tutaj nasz fędzik. Też sobie mogę wyłączyć. By przepchniemy tam dalej zboże turem. I fajnie będzie można sobie brać je, tak? O, to słabo wyszło strasznie, jeżeli ja tak będę musiał wozić. Nie wiedziałem, że to aż tak mało będzie trzeba dla tych świń. Pierwszy raz będę miał świnie generalnie. Ło! Pierwsze świnie. Znaczy w tym farmingu, tak. Pierwszy raz.
I też by się przydało, żebym... Trochę źle też zrobiłem jedną rzecz. Mianowicie co? Że nie rozszczepiłem przyczep i nie wcofnąłem. Czym znając życie zajęło mi bardzo długo czasu, ale teraz bym nie musiał sobie tutaj wiosłować tego. No i to tak wcale dużo nie trzeba. Na tych świnek. Ja tutaj się sikałem, że o, tu trzeba nazbierać i w ogóle. A to guzik. Wezmę po pół przyczepy, żeby nie wozić nadto pszenicy i pół przyczepy rzepaku. Bo to nam sporo mniej trzeba niż kukurydzy. Myślę, że sobie jeszcze trochę dokupię tych świnek, bo to jednak 15 to będzie mało na start. Ile one czasu mają na rozród teraz? Czystość, woda, słoma, kukurydza. Wydajność 0%. Dobra. Jak mają wydajność 0%, to my zamiast tam wiosłować, to sobie zajedziemy po inne jedzonko.
What does perfect even mean? Is there
O, tam to koleś sobie orze. A zaraz chciałbym zobaczyć, jak on to sobie radzi. To on tam kmini.
and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me.
Źle mu nie idzie, jeżeli chodzi o szybkość.
Heart is begging me to get the hell out of my head.
A jest okej.
I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend.
Jest okej.
Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa.
Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa.
Myślę, że pszenicy wystarczy.
And if I say it enough, it gets my head, and I start.
I rzepaku. Też tyle wystarczy. Nie ma co szaleć, bo później znowu będzie. A tam 4 to akurat będzie pszenica, rzepak, kukurydza i bulwa, tak? Nie wiem właśnie, czy tutaj bulwy nie zrobić na jednym z tych. Bo mój siewnik, ten do kukurydzy, pozwala siać buraka też. I mógłbym mieć buraki i dla świnek, tak? Tylko że kombajny są strasznie drogie, to tak bym musiał wypożyczyć, a wypożyczyć na malutko, tak żeby tylko dla świń, to też się nie opłaca, bym musiał więcej zasiać. I na sprzedaż. O, jak mało. Nie wiem, czy tutaj będę tego składował. Co jak wszystko jest. Nie no, chyba zostawimy tutaj 2000 tylko. Chwila, moment, przegarnę to. Dobra. Stawiamy jeszcze słomę, trzeba będzie podwieźć. <clears throat> Tutaj. A czy wskoczyła nam wydajność? Nie. Nie wskoczyła. To ciekawe dlaczego. Będziemy na minusie, już to widzę, bo jest 30. Wejdzie opłata za pracowników, to będziemy mieli przerąbane. Ale mamy sporo zbiorów, tak? Tylko że cena jeszcze nie weszła, dlatego się delikatnie wstrzymuję. Między odcinkami zawiozłem słomę do sprzedaż. Z tych dwóch pól, co mnie zdziwiło, wyszło słomy na 30 tysięcy. Także całkiem nieźle.
Dobra. Przyczepy myślę, że zostawię gdzieś tutaj. Źle nie będzie. Weźmiemy. Też źle jedną rzecz robię. Źle robię to, że jeżdżę tym zamiast tego, że on mógłby robić coś w polu. Także go ustawimy, będziemy tamtym jeździć fendtem. Będziemy jeździć fendtem. Myślę, że kukurydzę będziemy w dużej mierze robić. Zrobimy kukurydzę sobie na polu 9, 16, 19, 19 i 24. Będziemy mieli kukurydzę. Na 23, 22 będziemy i 18 będziemy mieli pszenicę. A na 15, 14, 12 jeszcze do końca nie zdecydowałem, ale na pewno będę tam trzeba będzie przeorać, co właśnie pracownik robi. Może jakiś rzepak czy coś na ten deseń albo soję. Dobra, niech pracuje. Znowu ta konsola. Dobra. Jedziemy po słomę. Świnki już jedzą. Ej, czekajcie, czy faktycznie jest ich 15? 2, 5, 6, 7, 8, 9. Oszukał mnie. Nie ma ich 15. Oszukali mnie. <clears throat> Jeszcze nie ma wydajności. O co chodzi? Pewnie czas mam na jedynce i ileś tam czasu pewnie musi minąć, żeby im tam skoczyło.
28 tysięcy co moment to też myślę, że jest aż nadto. Patrząc, ile tam trzeba było wszystkiego. No w sumie 15 świń to nie jest dużo. Liczymy na to, że się rozmnożą. Właśnie o to chodzi, tak. Ale i tak myślę, że na początku nie będzie to nam się zbytnio opłacało. Przy większej ilości zawsze to się bardziej te zwierzęta opłacało w farmingu, tak. Chyba tako można im ścielić po prostu. 1900 potrzeba. Ale to są jaja. Nie wiem, czy będziemy wyrzucać, czy nie. Chyba nie na razie, co? Po prostu cofniemy w ten sposób. Jeżeli będzie nam potrzebna samozbierająca, to po prostu ją sobie weźmiemy. No i co, ze świnek też chyba będzie wszystko, tak? My sobie tutaj podgarniemy te wszystkie zbiory. To fajna sprawa będzie. Zrobimy w ten sposób. O. Ej. O. W następnym odcinku nas prawdopodobnie będziemy czekajcie sobie, zwiększę DPI w myszce, żeby to szybciej mi szło. W następnym odcinku najprawdopodobniej będziemy siali wszystko, tak? Nasze zbiory. Ewentualnie będziemy nawozić. Na razie jeszcze nawozami, ale już od następnego sezonu będziemy mieli Obornik i gnojowice. Ej, spoko ta wiatka jest taka właśnie, idealna. Nie za mało, nie za dużo. I właśnie klitki na zboże, bo wątpię, że to jest na maszyny, tak? Jak to by były maszyny, traktory ewentualnie.
You like a
Ej, sporo tej kukurydzy wyszło. Aż za dużo, powiem wam. <laughs> Przesadziłem. Ale to nic. Myślę, że już nie będziemy musieli się martwić o jedzenie też na pewno. Najwyżej pomiędzy odcinkami. No, może ciut przymało tego rzepaku przywiozłem, ale to tam też jakby nie ma. Nie będzie lipy z tym. Cały czas mamy rzepak, ewentualnie soję. Żeby sobie tutaj porobić to. I mieć dla świnek. Ale wystarczy na 7 dni. Tutaj mamy jedzenie od groma. Na to wychodzi. A, i co jeszcze pomiędzy odcinkami robiłem? Za chwilkę wam się pochwalę.
Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. 'Cause I just wanna know what you gonna do with
Kurczę, strasznie długo. Myślałem, że to ciut szybciej pójdzie.
what's up.
No łyżki są małe do turów. Jeżeli chodzi o to. Ładowarka by tutaj dużo lepiej się spisała. No ale tak samo jak w prawdziwym życiu, tak.
Feel it in my heart, yeah, I won't stop charging.
Inaczej się robi fadromo, a inaczej się robi takim fendtem z turem, tak. Czy ta łyżka jest
And there's no way this is
na szerokość kół, to nie jest jakaś tam turba duża.
right, girl. So I can only say that it feels right.
Warto. Właśnie sam po sobie wiem. Łyżka do tura warto jakby była ciut szersza niż traktor. Wierzcie mi, że to jest bardzo dobre, jeżeli na przykład chodzi o odśnieżanie, czy co, na cokolwiek. O, ktoś tam zakończył pracę. Powiedz mi. O! Ty też zakończyłeś. A ty? Jeszcze nie skończyłeś. Tego ziomeczka też przeniesiemy, skończymy tam ten. Przerzucać, pokażę wam, co tam się odwaliło. Co zrobiłem.
Będziemy kończyć. W następnym odcinku, tak jak mówiłem, siewy. Będzie pewnie przede wszystkim. I kolejne odcinki, jakieś obrządki czy coś. Zresztą też napiszcie w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć. Widzicie, jakie mam sprzęty, jakie mam maszyny, jakie mam możliwości finansowe. Też w najbliższych odcinkach będzie kukurydza do sprzedania i rzepak, bo jednak trochę mamy tego, tak? Mamy jeden kurs rzepaku i coś tam jeszcze, także myślę, że będzie spoczko. Tutaj sobie koś. A ty, ziomeczku, powiedz mi, co ty odwalasz? Co ty A, bandyta. Bandyta. Rób, nie gadaj. Że chcielibyście zobaczyć akcję kukurydza, bo powiem wam, że mam te pasy transportowe, no i co, one w tym momencie, tak szczerze, no to trochę nam się marnują, bo kupiliśmy, a nie używamy. To można by było je wykorzystać. Chcecie, to napiszcie. Tak szczerze, to jeżeli chodzi o kukurydzę, to tak średnio, tak? Ja bym wolał sobie właśnie na ziarko tutaj skosić kukurydzę. Ale jak będziecie chcieli, to czemu nie? Powiem wam, że już od 15 ten biogazownia była OP, tak? Była naprawdę mocna. Było można zarobić. Trochę w 17 to poprawili, że już nie aż tak, chociaż... Dobra, jeszcze tutaj troszkę, bo tak, żeby nie zaletowało. Chociaż śmiesznie, bo na ziemi to leży. To tak trochę lipa, ale... Kurde. Dobra, nieważne, dobrze jest. Okej. I co, tu obrządki porobiliśmy, także będzie można... No tu tura możemy w sumie zostawić. Czy ja teraz potrzepię tura? No tak średnio. Dobra, jakoś tam się zrobi.
Co my w tym momencie będziemy robić? Będziemy sprawdzać, co zrobiłem pomiędzy odcinkami. Od razu sobie podczepimy siewnik z głęboszem. Ten nasz turbo coś tam, ten stara, który będzie nam... Co on odwalił? Widzieliście to? Gdzie on był? On wjechał aż tam, tym klasem. Co tu się odwala? Ale jaja. O, tu wjechał. Jak to się wydarzyło? To. Stasiek, ty nie bij więcej, bo ci głupio pomysły przychodzą. Stasiek! Ale typ. <laughs> Ale jaja. No niestety tak było. O, ten dokładnie. Tylko będę chciał włączyć sobie uda, żeby zobaczyć. Co jak, tylko my nie chcemy tutaj tego, my chcemy... Nie, może być pszenica, nie. Jęczmień my chcemy. Chcemy jęczmień, żeby był podozbęd, że drugi raz pszenicy nie było, tak. Znowu będziemy wozić stamtąd słomę, ale mi to jakby nie przeszkadza. Jeżeli chodzi o słomę, to... Spoczko. Może być. Patrzcie, tutaj mamy trochę zmienione pole. A tutaj nie dorobiłem troszkę, ale to nic. To nic, to nic. Ja chcę tak. Włącz kultywator. Opuść. Powiedz mi, czy ty siejesz? Mi się wydaje, że tak. Siej. Dobra, my podbiegniemy. Połączyliśmy te dwa pola i tam zmniejszyłem trochę ten skos. Jesteśmy bliżej torów, ale będzie mniejszy skos, także pracownicy moim zdaniem powinni sobie trochę lepiej radzić. No, w ten sposób, tutaj właśnie. To jedyne co, to właśnie na równo. Tam trochę kupy wychodzi, bo tamto pole się kończy, jest ząbek i jest tutaj znowu dalej. I taki tutaj jest ząbek, nie wiem, czy go w piździec nie usunąć. Ktoś zakończył. To ty zakończyłeś, łobuzie.
I pole skończone, patrzcie jak fajnie. Dobra, wiecie co? My chyba w tym momencie skończymy odcinek. Ja sobie w wolnej chwili między nagrywaniami właśnie, znaczy przed nagraniem jeszcze następnego odcinka porobię wszystkie rzeczy. Czyli tu skultywatoruję na tym, na tamtym polu. No, patrzcie, co on znowu odwalił. No to są jaja. Tutaj sobie może jakoś poorze. Chociaż już wiem, jak nie orać. To sobie poorze. Ten kawałek i tamto, jakby całość, tak? No i widzimy się w następnym odcinku, tak? No to co? Zostawcie łapkę, suba. Trzymajcie się ciepło, cześć.